Witam Państwa w tę piękną pogodę. Dzisiaj dorwaliśmy takiego oto Zefirka. Tutaj jest to ciągnik pochodzący z fabryki Pronar Narew. I dzisiaj przyjrzymy się temu. Znamy już nasze Pronary bardzo dobrze, często je widzimy. No ale takiego Zefirka no raczej już nie tak często. Jest to ciągnik, którego produkcja rozpoczęła się w 2007 roku na chińskich podzespołach YTO. Silnik, jaki się tutaj znajduje, to czterocylindrowa jednostka o pojemności 4750 cm3. Posiada 85 koni i brak turbo. Skrzynia, jaka się tutaj znajduje, to 12 plus 4, częściowo zsynchronizowana i ten ciągnik może polecieć nam 28,4 km na godzinę. Mamy tutaj mechaniczne sterowanie podnośnikiem, który udźwignie nam 3000 kg przy masie ciągnika 4750 kg. No a wysokość tego ciągnika to dokładnie 2,9 metra. Także omówiliśmy pokrótce te modele, ale może przyjrzyjmy się, jak ten egzemplarz dokładnie wygląda tutaj z bliska. Tak jak widzicie, ciągnik wyposażony jest w napęd 4x4 i może podajmy tutaj wielkości opon. Mamy tutaj opony zamontowane Mitasa, także całkiem niezła firma. I tak jak z przodu mamy szerokość opony 380 mm, mamy profil opony 85, są to oczywiście radialne, no i felga, jaka tutaj znajduje się z przodu, to 24. Oczywiście z tyłu także znajdują się opony Mitasa, mamy tutaj 18,5 cala radialne, no i felga 34. Warto także wspomnieć, że na tylnych kołach znajdują się obciążniki. Ten tutaj ma 50 kg, jest także jeszcze drugi, także na każdym kole mamy dociążenie o wartości 100 kg. Przejdźmy może na tył tego ciągnika, co tutaj się znajduje. Mamy oczywiście cięgna zakończone hakami, także mamy szybkie i łatwe podpinanie. Mamy także wyjścia hydrauliczne, wiadomo, wyjście na przekaźnik, górny i dolny zaczep. Tak jak widzicie, po obu stronach jest dość dużo miejsca, tak jakby czegoś tam brakowało, no ale on po prostu jest tak rozłożony, że na boku prawie nic nie ma. I jest goło, i wesoło, i mamy dużo dostępu głębiej. Jeszcze warto wspomnieć, że oczywiście siłowniki do tego podnośnika znajdują się tutaj w bloku, także nie ma tutaj typowo do niego dojścia. Tak jak to mamy na przykład w Belarusach, że one są tutaj po obu stronach. Z tyłu tego ciągnika znajduje się także tabliczka. Mamy tutaj Pronar SPZO, typ ciągnika, numer homologacji, numer identyfikacji, dopuszczalna masa całkowita, dopuszczalne obciążenie przedniej osi, dopuszczalne obciążenie tylnej osi. Mamy także dopuszczalne masy udźwigowe przyczep maszyn. Także dzięki temu, że po lewej stronie mamy bardzo dużo miejsca, mamy idealne dojście do filtra od hydrauliki. Przejdźmy może teraz naprzód ciągnika. Mamy tutaj obciążniki po 40 kg każdy, jest ich 10, także mamy 400 kg, ale może zajrzyjmy temu potworowi pod maskę.
Po otworzeniu maski wyłania nam się tutaj akumulator, jeden jedyny. Mamy także suchy filtr powietrza. Dalej widzimy intercooler, a za nim znajduje się chłodnica. Także po lewej stronie ciągnika znajduje się, tak jak mówiłem, mamy chłodnicę, mamy plastikowy wentylator od chłodzenia. Dalej mamy także tutaj filtr oleju, mamy także dwa filtry dość małe od paliwa, oczywiście pompa paliwowa. Także mamy tutaj zbiorniczek od spryskiwaczy. Także po tej stronie znajduje się taki jakby odstojnik od paliwa i mamy także w idealnym po prostu miejscu zbiornik na paliwo, który mieści 110 litrów ropy. Także zbiornik jest naprawdę w super miejscu, bo nie musimy gdzieś tam pchać tej swojej, jak lejemy oczywiście z bańki do góry, czy tam jak to jest w Belarusach, że do tyłu musimy się wspinać. Po prostu stajemy sobie tutaj i na poziomie pasa lejemy sobie ropę, więc jest idealnym miejscu naprawdę. Po prawej stronie znajduje się nic innego, jak to w każdym ciągniku. Mamy alternator, mamy tutaj rozrusznik, także jest tutaj umiejscowiony filtr kabinowy. Oczywiście mamy kolektor i rurę wydechową, także nic ciekawego tutaj nie ma, jak w każdym ciągniku. Także z tej strony znamy to z Belarusów, z Pronarów, ze wszystkiego. Mamy pojemnik na powietrze, bo także znajduje się w tym ciągniku sprężarka i po prostu tutaj jest zamieniona, bo jest po prostu taki oto pojemnik, a w Belarusach na przykład mieliśmy taki podłużny. Tutaj także mamy w dość ciekawym miejscu wałek od przedniego napędu. On idzie tam dosłownie tutaj na samym środku, jest w takiej rynnie osłaniającej. Także tutaj na przykład w Belarusie mamy tu na samym widoku po prawej stronie, a tu nam idzie dosłownie na samym środku tam pod spodem. Jeśli chodzi o oświetlenie w tym ciągniku, to mamy, proszę bardzo, na samym przodzie mamy dwie lampy główne, także znajdują się tutaj lampy poboczne na wysokości końca maski, a także cztery halogeny u samej góry. No i jeśli chodzi o tył, to znajdują się tam po prostu dwa halogeny u samej góry. Także co mi pozostało? Pozostało nam zaprosić Was do środka. Zobaczmy, co tam się dzieje. Także znajdujemy się już w środku dość czy przestrzennej, to bym nie powiedział, kabiny, ale jesteśmy. Jeszcze udało nam się ustalić, że ciągnik jest z 2009 roku, także jeszcze dzieciaczek. No i jak to tutaj wszystko dokładnie wygląda? Mamy główny fotel, oczywiście z podłokietnikami. Ten chyba zdech, ale mamy podłokietniki, o, proszę bardzo. Tu znajduje się także siedzenie pasażera i jak to możemy znać z Belarusów, mamy tu takie oto uchylanie właśnie bocznych szyb, także z tej strony, więc możemy sobie uchylić. Oczywiście mamy uchylaną tylną szybę. No i co, jak to wszystko tutaj wygląda? Już możemy zauważyć, że dość nowocześnie wygląda nasz tutaj cały kokpit. Możemy to kojarzyć na przykład z John Deere'ów, no może trochę inaczej to wygląda. Także jak to wszystko tutaj wygląda? Oczywiście może zacznijmy tutaj od góry. Znajduje się najważniejsza rzecz, jaka może być w ciągniku, jest to radio oczywiście i mamy naprawdę fajną imprezkę, możemy sobie zrobić, bo mamy tutaj dwa głośniki i także te z tyłu, a te z tyłu to nie wiem, czy one są oryginalnie, czy one tak były sobie dołożone po prostu. Jak to tutaj wszystko wygląda? Mamy kierownicę, oczywiście Pronar, gałeczka, wiadomo.
I zegary. Mamy tutaj różne prędkości. Jak zegary, jak zegary. Tego nie będziemy omawiać, bo to wszędzie jest podobnie. Także co, mamy tutaj drążek od kierunkowskazów, od świateł, a także od trąbki. Możemy sobie trąbnąć tutaj i mamy jeszcze, zapomniałem powiedzieć, u góry wachlarz świateł, proszę bardzo. Mamy także, wiadomo, spryskiwacze, jakieś wycieraczki, tutaj tylne wycieraczki także mamy. Mamy oczywiście, jak w każdym prawilnym ciągniku, roleta jest od słońca odsunięta. Widok wspaniały jest po prostu z tej kabiny. Mamy ściętą maskę, także do tura mi się wydaje, że by się ładnie nadawał ten ciągnik, bo jest wszystko ładnie widoczne, nie jest jakaś ta rozciągła ta kabina, a także jest dość wysoko ona i widzimy wszystko, co się dzieje dookoła. Po prawej stronie znajduje się stacyjka, mamy klucz, tutaj musimy przekręcić, a także ważna sprawa, żeby ciągnik nam zapalił, musimy trzymać cały czas sprzęgło. Tak wygląda nasz kokpit z gałkami. Tutaj mamy oczywiście dla palących schowek na petowanie. Mamy zapalniczkę, tutaj możemy sobie nagrzać. Oczywiście każdy prawilny oporowiec wie, że tutaj powinno być transmitter do radia i wiksa do samego rana, dopóki nie skończymy pracy. Co tutaj mamy? Tutaj mamy podnoszenie, naciskamy tak, unosi nam się sprzęt. Tutaj mamy gałkę od gazu, jak to w takich sprzętach jak Pronar Belarus występuje po tej stronie właśnie. Mamy tutaj trzy gałki od wywrotu, także te gałki służą nam do obsługiwania podnośnika i biegi. Jeśli chodzi o biegi w tym ciągniku, to mamy dwie gałki. Mamy tak jakby reduktor i tutaj zmieniamy biegi od 1 do 4. Tutaj nic ciekawego, no biegi 1 do 4, nic się tutaj ciekawego więcej nie dzieje. Tutaj mamy zakres M i L, to są zakresy wolniejszych biegów, a H to są te najszybsze biegi. No i mamy także wsteczny. Także wybieramy sobie najpierw zakres, a potem wybieramy bieg i ciągnik nam jedzie do przodu. Mamy oczywiście gaz, hamulce i sprzęgło, a także z tej strony znajduje się odprężnik z tych ważniejszych rzeczy. Po lewej stronie w tym ciągniku znajduje się tutaj na dole oczywiście mamy tutaj pierwszy od prawej strony ręczny i tutaj mamy, tak jak to w Zetorach możecie znać, sprzęgło do przekaźnika. Przekaźnik załączamy właśnie tą oto wajchą, a tą oto wajchą załączamy przedni napęd. Tak się prezentuje ta cała kabina. Uchylane mamy trzy szyby tutaj. Także drzwi otwierane z tamtej strony, nie ma drabinki, tylko jest z tej strony. Tutaj mamy jakieś jeszcze nawiewy. I tak to się wszystko prezentuje w tym Zefirze. Myślę, że pokazałem Wam już wszystko, także nie pozostało nam nic innego jak odpalić ten sprzęt i do roboty. Także wsiadamy do naszego Zefira i uczymy się go teraz odpalać. Oczywiście noga na sprzęgło, wiadomo. Musimy mieć luz. I do tego włączamy naszą stacyjkę. I aż się włączyły kierunki z wrażenia. Ok, dobra.
Ok, zapalił nas Zefir. Puszczamy sobie sprzęgło. No i ruszamy w trasę. Także tutaj kończy się nasza przygoda z Zefirem. Tak on właśnie się prezentuje. Na pewno jeszcze wpadniemy na wiosnę zobaczyć, jak on pracuje w polu. Dziękuję, że byliście. Piszcie może jakieś tam propozycje, co jeszcze byście chcieli zobaczyć z maszyn. Dziękuję bardzo, że byliście i na razie.